Hejka widzowie, to jest kolejny odcinek z gry Jack Smith. I jak nigdy w menu głównym. Ta gra jest pełna lagu jeszcze. Oto mamy nasz ukochany pierwszy, jedyny save na levelu piętnastym już. A to jest rzecz, którą ostatnio odblokowaliśmy. Paintball, no, bomby naprawy, czy jakoś tak. Naprawia nasze chyba bronie, jak kojarzę. Siema osioł, siema piesio, mopie jeden. O, głazoludy. Będzie głazokwiatki. Przepraszam, jeżeli będę poka pokaslywał, poka kuźwa, kaszlał raz jakiś czas. Dobra, tak, też młota, to ci dam młota. Siema, kaczor. Ty to zawsze za nami jesteś, nie wiem, co ty tam robisz, czemu, czemu za nami nic nie dasz. Eee... A coś może bym złożył? Mam maczugę jakąś? Mam brązową maczugę. Ale to jest pod roślinnych, roślinnych wrogów nie mam. Łuki jakieś? Mrożący, niech będzie. Hmm. On, ej, ogółem maczuga jest dobra na wodnych. Ej, to nie wiem, czy nie zwaliłem do dobrego tego. Ta. Albo? Ile potrzeba? Nie, czekaj. To jest, dobra, to jest stalowy. Nie zwaliłem nic. Okej, ktoś tu przyszedł. Świnia, siema świnia. Miecz na wodnych. Też stalowy. Na miecze coś mam? Z żelaza. A to jest na Knighty, Knightów nie potrzebuję. Potrzebuję kapa C P czternaście, okej. Okay. Grip. Tabs. Czternastka, co nie? Jak pamiętam. Masz czternastkę? To jest chyba to. Co nie? To jest to? Tak, to jest to. Okej. To mu zrobimy ten miecz. Chyba że to nie jest ten rodzaj miecza. Ta, to ma różnicę, to nie ten rodzaj miecza. To drugiemu tak będzie. A teraz robimy maczugę. Pizg. Przydałby się automat, taka, nie wiem, jakiś program do automatycznego pompowania. Okej, lejemy powoli, jak sos serowy w kinie. Mieczyk się ma.
Szczerze mówiąc, ja też tak po części robię ich słabszych z tego powodu, że chciałbym zobaczyć, jak te bomby działają nowe. Czysta ciekawość. A tak w ogóle widzowie, jak tam u was Sylwester? Powiedzcie mi w komentarzach, jak wam minął Sylwester? Jak się czujecie z tym, że jest nowy rok, dwa tysiące dwudziesty trzeci? Zbliżamy się ciągle do dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, trzydziestego siódmego? Nie, nie pomyliłem coś. Eee, nie wiem. Ty chodź tak. Mieczyk. Pyk. Okej, good, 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 good. Great, okej. Za, za blisko siebie chyba nie widzę. A zwykła nie będzie? Perfect. Nam lodowych. Great. I na zwykłych. Perfect. Dziękuję. Coś tu wykuwało. Ej, ja to pamiętam, że coś tu robiłem. Chyba w piecyku coś. No. O, wylanie. O, zdążyłem na styk. O, lender. O, nowe zamówienie. Mi się wydaje, czy czas tam nie leci w ogóle. Jakby ten czas za, za, za wolno leci. Siekiera, ale teraz robimy miecz. Longsword. Jaki on miał być, złoty? Czy brązowy? Stalowy. Jeszcze lepiej. Ale dobra, stalowa. Pyk. No to łuku nie zrobimy na lodowych. Bo ja mam teraz... A łuku chyba nie będzie. Nie ma łuku, a łe tam. Okej, yy. To jak to wyglądało? Góra. A max na boku. Chyba zrobiłem źle już, ale dobra. Środek. Dół. Na rogu. W drugim rogu. Chyba git. I nawet dobrze wygląda moim zdaniem. I lejemy mieczyk. Ja już mam w głowie timer, ile to działa. Ja już pamiętam. Na pamięciówkę to biorę. A przydałoby się jakieś gody walić. Ale to w ogóle widzowie, to do tego, że mówiłem, że będzie Strike Force Heroes znowu nagrywany, no to jest problem. Nie mogę zrobić challenge'a jednego. Na odcinku nawet. Hmm. Great, no zawsze great to walę, szkoda.
God. No. Dobra, nieważne. Zrobiłem miecz, to się liczy. I Longsword ma coraz bliżej do gwiazdki. Ja się napiję może w czasie. Kuźwa, zwaliłem naprawdę. Dostałem szejka i się zepsuł. Mm. Maczuga do końca robię. Mamy coś na wodnych, o, fajnie wygląda. Pyk. Coś na... Co to robi? Zwykłe no, tych, no, zielonych. O Boże, to zwaliłem. I drill. No dobra, maczuga jest śmieszna. To zrobię sobie zwykłą. Ze złota. Niech się mu świeci. Okej, tobie nie pamiętam, co się robiło, tak? Chyba tak jakoś. I może to się teraz tego mnie łączyło od miliona. Nienawidzę go. A ten czas leci jak cholera. O, perfekt, lol. Perfekt. Kuźwa. No to już perfekt nie będzie. Jest, co jest? Ej, zwaliłem już, kuźwa. A już myślałem, że perfekty same będą. A tu zwaliłem raz. No jeden, no jeden zwaliłem. dziewięćdziesiąt siedem procent, no. Tak lepiej niż nic. Ja myślałem tak w ogóle, że te litrowe... Tak, czy litrowe? Nie. Aha, rzecz. Bo te, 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 te takie sneakersowe te yy, shake'i są do dupy, ale są dobre. Słony karmel trochę. To, to i dzyndzelek, korek. Nie powiem jaki. Pyk. I zwykły. Pyk. Będzie perfekt? Nie. Perfekt! Perfekcyjna broń. Jak construction nie tak? Nie, nie te, te użyłem? Co w tworzeniu zepsułem? Nie wiem, ale mamy tą bombę śmieszną. Dobra, łap. Pysk. Ja chcę zobaczyć, jak mogę uleczyć swoich.
Zobaczymy to, jak będą bardziej obici może. Jak bardziej się uszkodzą. O, zobaczmy teraz. Ty, dosłownie ich leczy. Dobre to. Mm. Napić się nie dadzą. Za późno. Okej, to to mogli naprawić, co nie? Tak, typowo. Fajne to. Dobra, jaraj się. Ciekawe, jaką kulkę kolejną ci dostaję. Bo wątpię, że był na każdy rodzaj ten potwora. A niby to leczę, nie wiem czy dużo. Nie wiem, czy to cokolwiek daje. Jakkolwiek. I w ogóle wydaje mi się, czy każda broń, która tutaj jest odblokowywana w tych skrzynkach, to nadrobi swoje itemy w tej skrzynce? Ło, to już dziesięć minut nagrywania. No to jak wiadomo, dziesiąta minuta, to trzeba przypomnieć, że się lajkuje, komentuje i subskrybuje moje filmy, bo lecimy do stu dwudziestu. A brakuje <laughs> tylko dwóch subskrypcji. No powiedzcie, a wiecie, że im więcej subskrypcji będę miał, tym więcej filmów będę robił. Siema, byczek, Mandzio przyszedł. <laughs> Znaczy nie, Mandzio to jest ten. Leczący, yy, życiowy młot? Nie wiem, nie będzie. Siema, świnia. Co, jak tam ci minął dzień w rzeźni? Hmm. Dużo zwykłych przeciwników, o dziwo. Bardzo dużo. Takich podstawowych. A ja nie wiem, czy to potem jadę, mam bardzo głośno muzykę. I jep.
Co, tego miecza nie zacząłem craftować. Yy... Na wodnych. <coughs> Albo nie. Na tych. Na tych, bo to ma gwiazdkę za niedługo. A kryształowy nie będzie. Siema, toporek? No toporek. Ale stalowe, bo stali dużo mamy. Maczuga. Bardzo dany, można powiedzieć. Nie chcę być rasistą czy coś, no ale to, to czarna jest, no. W ogóle widzowie, myśleliście kiedykolwiek, że mo można wrzucać filmiki z YouTube'a na C D A? Ja to zobaczyłem dopiero u Pawlika. Bo Pawlik ma podpięte C D A i jest nawet opisane, że można, że C D A działa jak YouTube po części. Można się połączyć z YouTube'em. Głupie, co nie? To się pali? Nie. No się będzie palić. I to jest dobry pomysł. Po prostu kliknąć i sobie iść. Jeżeli, jeżeli jest dużo na piecu. Klikasz i już, zobaczcie to. Klikasz i to wystarcza, co nie? No to wystarcza. No, zbugowany dźwięk lania się. Okej, o. Tarczownik, jak cię dawno nie widziałem, kolego. Chodź tu. Dostaniesz najzabawniejszą tarczę, jaką możesz mieć. Złotą. Złota tarcza na co była? Moja ulubiona. Na ogień. A niech se będzie. Znaczy, kurde. Pań... Eee... I nie ma, nie ma żółtej farby, ja to ci tak nie zrobię tego. <coughs> Maczugę skończmy. Która to była pała? Ta pała. O Jezu, jaka ładna. Hej, taka ładna zwaliłem. A, cały ja. No ja pierdzielę. No dobra, przynajmniej statystyki daję. Plus pięć do wszystkim do życia. Eee, co teraz? Teraz miecz. Słynny kryształowy miecz. Dam mu to, bo ładnie wygląda to. Ej, no wyglądało to lepiej, jak ja to wkładałem. A niech będzie to roślinne zielone coś, bo to jest brzydkie. Pozbędę się tego. I tego dzyndzla. No, nie wiem, moim zdaniem ładnie wygląda, więc cicho bądź. Ej, no ile tu brakuje? Jeszcze jednego miecza? E, co do tarczy, hop.
W sumie myślałem też o wznowieniu y, serii jednej. W sensie wznowieniu. Y, no do zrobienia kolejnego odcinka z Brotato, ale jakoś mi nie idzie ta gra. Ale myślałem też nad Noitą, żeby Noitą grać. W ogóle zajebisty protip, co nie? Teraz zrobiłem dla was. Po prostu klikacie i to wam farba nie leci. A gra, jak widać, jest na Y do zagrania. Ej, jakby użył zielonej farby, to by było ta koniczynka, co nie? Jest pewne, to jest pewne. Nie wiem, ładnie wygląda. Chciałem powiedzieć, że nie farbę, tylko zielonego materiału, a zielonego materiału nie mam w tej grze. Nie wiem, te toporki mi nie idą jakoś. A nie będzie zwykły kijek, ten lepszy. Perfekt. Good. No, no mi się mieszka usuwa, jak ja puszczam. Hamuwa. Double axe kolejny. Nie wiem, co to, nie wiem, co z tą gwiazdką jest nie tak, ale się nie ładuje. Ale bo ty w ogóle nie masz jeszcze tej pały zrobionej grzechotki. O Jezu, trzeba ci ją zrobić tylko od zera. Zapomniałem o tobie, stary. To jest jak w McDonaldzie, kiedy o, o tobie zapomną i sobie przypominają dopiero po, jak już zamówienie znikło. Raz tak miałem. Zapomnieli o mnie. W McDonaldzie. Na szczęście... Na szczęście oddali kasę. Bo na pociąg szedłem. Tu, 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 tu. W ogóle McDonald's to jest najgorsze miejsce do żarcia, moim zdaniem. Znaczy, no fajnie, tam jest dobre jedzenie, ale no się nie najesz za tanio. Lepiej do Żabki sobie kupić, kupić tego. Eee, jak to się nazywało? Panini. A w ogóle protip do Żabki? <laughs> Jak chcecie panini z ketchupem, to mówicie babci, żeby otworzyła szczypcami i dodała panini do środka. E, to, Boże, ketchup do panini. Bo lepsze niż surowy, znaczy... Boże, co ja gadam? Bez do, lepsze niż bez dodatku, a w ogóle zwaliłem teraz gwoździa. Damn it. Dobra, na szybko, bo chcę gemy jeszcze. To nie musi być ładne, to musi trzymać. Boink. Boink i... Jeden wodny to da na wodnego. Boink. Jest, dobra, nie narzekaj. No i to, to trzymasz jedną ręką, to ja nie wiem. Ale dawaj mi gemy te dwadzieścia czy ileś tam. dwadzieścia pięć. Wow. <coughs> Mi się w ogóle wydaje, że ta gra u was jest za cicho. A może nie? Po prostu ja tak wyciszone? Dobra, lecimy dalej. Pyk. Niebiescy, dostałem niebieski gem. Kuźwa, lapis z Minecrafta. Minecraftowego lapisu chyba dostałem niebieskiego. Bo to była rączka.
Od razu go uleczyłem. To nie ma sensu go trzymać, bo to się tak przynajmniej ładuje od nowa. Poink. I ta ognista kulka też nie ma sensu, do ognistych nie ma. To przecież lodowa mapa. Ja ją używam, kiedy mi się tylko podoba. Pyk. Siema, nowy wrogu. Żyj piach. Bo brzydki jesteś. A czy co ja mówię? Jaki brzydki. To, w tej czasie nie można ludzi wyzywać od brzydkich. Bo się fuszerki e, tęczowe te wściekają. Tak naprawdę. W ogóle ciekawi mnie, kto ogląda do końca te filmy. Komukolwiek się chce to ogląda do końca. To, że grubas na końcu stoi. Pyk. I jej. Let's go, wszyscy przeżyli. Znowu. Dostaliśmy kije. O Jezu, czy to będzie scroll do... <coughs> Czy to będzie scroll do krowy? Proszę nie, żeby to nie był scroll do krowy. Wiecie to, o co mi chodzi. O ten magiczny magiczar ze skrzynki. O kuźwa! Co to jest? Wygląda jak młot wielki, a nie siekiera. Co w ogóle... Dobra, ty tam przestań gadać. O, jednego ogniści są. Okej, nic nie mówiłem wcześniej. Pan mówiłem, że to będzie do tego. Ja to wiedziałem, potem zacząłem, że wleciały trzy kije. Ale wiecie co, widzowie? Kończymy ten odcinek. Już leci dwadzieścia minut. Więc dzięki za oglądanie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!